Na potrzebę tej walki skina i 3, 2, 1 i fight, bo obaj grali tym samym, więc dzisiaj wyjątkowo Axoniero zmienił barwę, odstąpił skina Patrykowi. Była to jego własna decyzja, nie chciał, żeby się mylić, bo nie musiał tego robić, słyszałem zawodników, tutaj zobaczmy. Ja się pochwalę, że z Patrykiem wcześniej na rozgrzewce wygrałem 4-3. No i zobaczymy, bo jak zawodnicy ci na rozgrzewce przed walką, a tutaj już Axoniero zabija Patryka. 3, 2, 1, fight. Dobra, falstart był, ale obaj już się wylecieli falstartem. No i tutaj Patryk zgubiłeś jedne schody. Więc uważaj na to w przyszłości i zacząłem mówić, że jak zawodnicy walczyli między sobą przed jeszcze walką, to szło im bardzo wyrównanie. To było chyba 5-4, a teraz Patryk zabija Axoniera, no i jest właśnie to, o czym mówiłem. No i mamy 1-1.
Ej, patrz, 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 patrz.
3, 2, 1, fight. No, znowu falstart, ale obydwaj na falstarcie.
No tak można.
Tak, jest wszystko zgodnie z prawem w tej chwili. Do niczego się przyczepiam, no chyba że ten falstarcik lekki. No 1-1. No i to może być walka spokojnie do tiebreaku, ale tu już Chobatek wyrwał ostro. Jak Axoniero się będzie dla niego czaił, to jest właśnie ten jego aim, o którym była mowa. Ciekawe zresztą, czy dzisiaj Axoniero jakby walczył z Kefim, to czy nie byłby go w stanie już pokonać. Do tego się nie dowiemy, Kefi na Fame Fightach nie zawalczy, ale no Axoniero poczynił spore postępy i teraz zabija Patryka. 3, 2, 1, fight.
No trudno się mówi.
No i Patryczek przegrywa 2-1 i zobaczymy, bo teraz, żeby zachować ciągłość, no to powinien wygrać tę rundę i wtedy będziemy mieli tiebreak i będzie 3-2. No Patryk miał tiebreak w walce z Ernorem, wtedy właśnie wygrał 3-2, a pozostałe walki przegrał już znacznie mocniej. I teraz zabija!
Ale zero!
I teraz Patryk zabija Axoniera, więc staje się to, o czym mówiłem i mamy 2-2 i właśnie wspomniany tiebreak.
Zero!
Fight.
Żebyś nie wiedział, co się dzieje.
No. A żeś dostał.
No mocno, żebym dostał.
No. I tutaj już są w jednym boksie zawodnicy. Patryk uciekł i teraz walnął Axoniera. I teraz ma go w boksie. Bardzo dobra pozycja Patryka, ale Axoniero ucieka górą i teraz nie wiem, czy Patryk nie dostał. To aż strach mówić o czymś innym, bo to wszystko może się wydarzyć. Chciałem zacząć temat, że Patryk wygrał po tiebreaku z raz. Wtedy to była walka z Ernorem i jedyne zwycięstwo Patryka do tej pory, a pozostałe dwie walki wygrał, urywając raptem jedną rundę. Przegrał 5-1 czy 5-2 z Kefim i na pewno przegrał 5-1 z Wixenem. I teraz Patryk zabija Axoniera. Panie i panowie, po 5 rundach nadeszło rozstrzygnięcie, albowiem zwycięzcą walki przez zwycięstwo 3-2 zostaje Patryk!